Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Serdecznie witamy wszystkich Państwa w kolejnym naszym spotkaniu z cyklu Porozmawiajmy o wierze. 28. Niedziela Zwykła to zaproszenie na ucztę. Król wyprawił ucztę swojemu synowi i zaprosił trzy grupy ludzi, lecz jedni odeszli do swojego rolnictwa, inni do kupiectwa, a trzeci niestety zabili sługi, które Pan Bóg wysłał, aby zaprosić właśnie na swoją ucztę. I tutaj widzimy następną scenę. Otóż na tę ucztę Pan Bóg zaprasza wszystkich, którzy gdziekolwiek się znajdują, i na tę ucztę wchodzi osoba, która nie jest ubrana w strój weselny. A więc widzimy tutaj jakiś brak. Ta szata duszy nie jest utkana w piękne klejnoty cnót, brakuje tam prawdopodobnie czystości. No i ta osoba niestety zostaje wyrzucona. I dziś na ten temat będą rozmawiać
Anna Harmata.
Ksiądz Maciej Gale.
i Roman Harmata. Również pierwsze czytanie nawiązuje do tematu uczty, ponieważ Pan Bóg na Górze Świętej wyprawia ucztę z najwyborniejszych potraw, z najwyborniejszych win i tam również na tej górze zedrze całun, czyli taką barierę między naszą rzeczywistością a duchowością, bo jak mówi później, tam już nie będzie śmierci. Spróbujmy przyjrzeć się tym obrazom, bo są one i symboliczne, i dla nas wszystkich bardzo pouczające.
Zapewne i bardzo, myślę sobie, w konkretny sposób one nam ukazują, jak bardzo dużo człowiek otrzymuje. Oczywiście nie chciałbym, żeby to wyszło na zasadzie, że jestem w relacji z Bogiem tylko po coś, prawda, żeby coś z tego mieć. Ale rzeczywiście te wszystkie obrazy i ten przewodni motyw dzisiejszych tekstów liturgicznych i biblijnych, jakim jest ten dobrobyt i radość tych wszystkich, którzy powierzyli swoje życie Panu Bogu, właśnie o czym świadczy ten obraz uczty, którą Bóg sam przygotowuje, jest dla nas niezwykle wymowne, nie? On nam pokazuje bardzo mocno na to, że każdy z nas, kto pokłada całą swoją nadzieję w Bogu, który inwestuje w te relacje ponad wszystko, koniec końców się po prostu nie zawiedzie i jest zdolny dokonać wielkich dzieł, dlatego że Bóg jest zawsze z nim. Ja bardziej może nie wchodząc w ten aspekt może przypowieści, chciałbym skupić się na akurat drugim czytaniu, na dzisiejszą liturgię. W liście świętego Pawła apostoła do Filipian, bo on tutaj w bardzo niesamowity sposób wiąże nam jak gdyby to pierwsze czytanie, ale również tę Ewangelię. Ukazuje taką spójność między właśnie tą myślą przewodnią, która tutaj istnieje. Bo i ta uczta, zauważmy, ona też wskazuje nam na więź, na relację.
Ci, którzy są w tej więzi, prawda, czyli ta szata godowa tam, prawda, ta gotowość wejścia na ucztę dla zbawionych, to jest stan łaski uświęcającej. A nie oszukujmy się ze swojej strony, no musimy podejmować współpracę z łaską Bożą, właśnie, żeby w tej łasce trwać. Mówi się przecież z pustego i Salomon nie naleje. To nie wystarczy, że Pan Bóg chce, prawda? Jeszcze my musimy chcieć. I to jest właśnie to. Nie ta bierność. Wydaje mi się, że musimy bardzo uważać, bo bierność właśnie z tej ostatniej niedzieli jest czymś, co wydaje mi się Pan Bóg, czego Pan Bóg nie będzie tolerował u nas. To nie chodzi o aktywizm, jeszcze raz trzeba powiedzieć, ale to czynne, świadome zaangażowanie w te relacje, nie? I w budowanie tej relacji z Bogiem. Więc ja chcę. Nasuwają mi się tutaj te słowa świętego Augustyna, który w krótkim, a bardzo treściwym i pojemnym zdaniu mówił, że Bóg stworzył nas bez nas, ale nie może i nie chce nas zbawić bez nas. To jest bardzo ważne zdanie. On nas stworzył bez nas. Nikogo nie pytał, czy chcemy zaistnieć i być na tym świecie. Jesteśmy tutaj teraz. Ale Pan Bóg nie chce i nie może nas zbawić bez nas. Musi być na to z naszej strony wyraźna zgoda. Czyli ja chcę, prawda? W innym wypadku, zobaczcie, wszyscy są dla Niego przyjaciółmi. Nawet ten, który jakoś się zapodział na tej uczcie bez stroju godowego, czyli bez łaski. Ale niestety kończy się to dla niego bardzo źle, bo on oniemiał, a wszyscy słyszą, szczególnie sługi, zwiążcie mu ręce, nogi, wyrzućcie go na zewnątrz w ciemności, tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Bo wielu jest powołanych, lecz mało wybranych. Więc ta świadomość, tylko znowu, no po ludzku to jest jakby nieosiągalne, ale dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. I teraz właśnie znowu wróćmy do tej więzi, do tej relacji, bo myślę, te słowa, które dzisiaj do nas mówi Paweł, no, są niezwykle dobrą nowiną dla nas. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. To jest to hasło dla mnie takie przewodnie. Bo ono i łączy tę obietnicę Izajaszową, prawda, i psalm responsoryjny, i Ewangelię tę ucztę, i list świętego Pawła. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. My często zadajemy sobie pytanie, nawet w naszej rozmowie właśnie przed audycją, no pytaliśmy się, po co my w ogóle tutaj jesteśmy, prawda? Ludzie zadają sobie takie pytanie, dlaczego ja żyję? Dlaczego ja służę Bogu? Po co? Na czym moje życie polega, nie? I czemu chcę być chrześcijaninem? Przecież mogę zrezygnować. Ja jestem wolnym człowiekiem, mogę zrobić wszystko. Ale czemu? I pytanie, czy kieruje nami tylko jakieś ukryte pragnienie wykorzystania naszego Stwórcy do naszych celów, o których marzymy? Tutaj na ziemi tylko? Żeby załatwił nam to, co jest dla nas jakby niedostępne? Wielu ujmie w tej perspektywie życie wieczne, ale wielu nawet je wyprze świadomie. Ich je nie interesuje, bo ich interesuje zdrowie, no bo ono jest najważniejsze.
Pieniądze, sława, no, dobra opinia wśród ludzi, wykształcenie dzieci, no moglibyśmy tutaj nadmieniać, prawda? Czyli dlaczego jestem chrześcijaninem? Tylko dla tych celów, żeby Pan Bóg mi coś załatwił? Coś, co jest dla mnie nieosiągalne, dla Niego, jak to się mówi, piece of cake, o tak po prostu. I już się dzieje. Za dotknięciem magicznej różdżki. Po co jestem chrześcijaninem? Dlaczego chcę Mu służyć? I właśnie święty Paweł przypomina nam, że najważniejsza w życiu chrześcijanina jest więź z Bogiem. Miłość łącząca nas z Wszechmogącym.
I to jest właśnie to, o czym mówił biskup Fulton Sheen. Zadał to pytanie troszkę z innego punktu widzenia. Dlaczego Pan Bóg chce, żebym był chrześcijaninem? I on odpowiada, dlatego, że On zostawił cząstkę swojej miłości w nas. I teraz pragnie, abyśmy my naszą wolą, używając tej właśnie cząstki, tej miłości, tej zdolności do kochania, odpowiedzieli Mu, Panie, ja Cię również kocham. A więc nawiązali relację w miłości. Zostawił w nas, zasadził w nas cząstkę swej miłości. Piękne określenie. I dlatego jest uczta, bo ta uczta jest obrazem właśnie takie zaproszenia na spotkanie miłości.
Bóg, który stworzył nas z miłości, miłość domaga się wzajemności, prawda?
No,
I Bóg stworzył nas bez nas, ale czeka na wzajemną miłość, bo tak jak i w relacji męża i żony nie może być miłość tylko jednostronna. Ona musi być odwzajemniona.
myślę, że ten obraz uczty to jest alegoria tutaj nad wyraz klarowna. Tu chodzi o życie wieczne, o zbawienie, nie? A Izajasz opisuje już ten stan nowego świata, nowej ziemi, prawda? Po zbawieniu, przede wszystkim już po powtórnym przyjściu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Więc to jest ten obraz taki prorocki, byśmy powiedzieli, tej wizji, która no, czeka tych wszystkich, którzy tej wizji uszczęśliwiającej po prostu doświadczą. Ale zobaczcie, to wszystko, co powiedzieliście, czy to nie oznacza bardzo prostej sprawy, że kiedy tak żyjemy, kiedy jest taka dyspozycja naszego serca, kiedy to serce jest właśnie przy skarbie, z obfitości serca mówią usta, prawda, a tam jest serce twoje, gdzie jest twój skarb. Więc jeżeli tym skarbem jest dla mnie relacja z Bogiem, więź z Bogiem, no to w naturalny sposób zobaczcie, że wtedy każda chwila dla mnie, tu na tym świecie, staje się momentem, w którym ja jestem po prostu szczęśliwy. I to nieważne, jakie są sytuacje. Czy to jest stan zdrowia permanentnego, czy doświadczenie choroby. Czy stan opływania w dostatek i niczego mi nie brakuje, czy też stan doświadczenia materialnej biedy i trudności związania końca z końcem, jak to kolokwialnie mówimy. W każdej chwili jestem szczęśliwy. Dlaczego? Bo mam głęboką świadomość i przekonanie, że ja pełnię wolę Ojca. Że ja konkretnie wypełniam wolę Ojca, który jest w niebie, że On tak naprawdę tego ode mnie chce, tego oczekuje. Widocznie to, co mnie teraz spotyka, to, czego teraz doświadczam, jest mi potrzebne, bo taka jest Jego wola. Bo taka jest Jego wola.
I pod tymi słowami świętego Pawła <laughs> mogą się, myślę, podpisać też wszyscy ci, którzy właśnie z całą powagą i odpowiedzialnością wypowiadają te słowa w czasie modlitwy Ojcze Nasz. Bądź wola Twoja. Zauważcie, jak często my tak biegniemy tą modlitwą, byle wyrecytować, nawet się nie zastanawiając, co my w ogóle mówimy, o co Boga prosimy. No przecież wyraźnie mówimy, bądź wola Twoja. No chyba nikt z nas nie modli się, bądź wola moja. Bądź wola Twoja. Tak nas nauczył Pan Jezus. Zresztą swoim życiem bardzo to poświadczył. Prawda?
Tak jest.
Krzyż jest tego największym wyrazem. Więc ci wszyscy, którzy w woli wszechmogącego Boga nie widzą jakiegoś złowrogiego fatum właśnie, ale co? Widzą zawsze wszechmocną, działającą aktywnie miłość Bożą. Tu i teraz. Czyli to doświadczenie ogromne, potężne doświadczenie obecności Bożej. Miłości, która nie cofa się nawet właśnie przed krzyżem i wcieleniem.
I tu właśnie człowiek często sobie zadaje pytanie, dlaczego taka wola Boża? Ponieważ Pan Bóg mnie zna i wie, co mi jest potrzebne, aby być z Nim na zawsze. To mi przeznaczył. W tym daje mi udział, ale święty Paweł przychodzi do nas z wyjaśnieniem, bo wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. I cierpieć niedolę, i obfitować.
No właśnie, ale dlatego precyzyjnie myślę sobie jeszcze tak kończąc myśl, że właśnie apostoł narodów wydaje się, on sobie bardzo dobrze zdaje sprawę ze swojej słabości. I on też jest taki, Paweł jest dla mnie niesamowitym takim realistą. To jest człowiek twardo stąpający po ziemi, twardo, ale z głową w chmurach. To jest właśnie coś, co powinno charakteryzować chrześcijan. Że ja twardo tu spotykam się z realiami ziemskimi, mierzę się z nimi, próbuję tu odczytać jako wolę Bożą, wszystko jak najbardziej szczęśliwie w tym życiu, ale ja wiem, dokąd ja idę. Ja wiem, dokąd ja zmierzam. Że moje życie, ono się zmienia, ale się nie kończy. Że idę do Pana, że ja wracam do domu, prawda? Do tego, który mnie tu posłał, żebym go poznał, żebym go pokochał, żebym mu oddał chwałę, żebym w niego uwierzył i wszedł na ucztę. Więc co? Owszem, Paweł mówi, ja znam swoje słabości. I ja tutaj siedzę, ja Maciej, ja znam swoje słabości. Ja znam. Myślę, że każdy z nas może to powiedzieć. Ja znam swoje słabości, ale ja też wiem w tym samym czasie, to co mówi Paweł, że samotnie w pojedynkę daleko nie zajdę. Nie zajdę. I dlatego zaznacza, że osiągnięcie wszystkiego jest możliwe tylko w Bogu. Wszystko mogę z Bogiem. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Wszystko mogę w tym, który jest dla Pawła i dla mnie oparciem. Dlatego myślę sobie, że ta dzisiejsza niedziela też tak nas bardzo wszystkich woła, żebyśmy prosili Pana jako wspólnota Kościoła, ale również jako jednostki, indywidualnie, każdy z nas, żeby po prostu Jego wola w nas się wypełniła. I żebyśmy w tym pełnieniu woli, w doświadczeniu tego, po prostu byli ludźmi szczęśliwymi, którzy wiedzą, że nie jesteśmy sami, że naprawdę wszystko możemy w tym, który mnie umacnia i nieważne, czy to jest zdrowie, czy choroba, bogactwo, czy bieda, jakiekolwiek warunki, do wszystkiego jesteśmy zaprawieni, tak jak Paweł mówi, bo jest w nas Boże życie I to Boże życie nie jest nam dane tylko tu i teraz, ale po to, żeby ono wróciło do tego, który nam je dał. W tej szczęśliwości już na wieki się realizowało.
I tak jest. I to jest ten azymut, który każdy z nas musi sobie co jakiś czas jak gdyby nakreślić i przypomnieć, że moją drogą, końcem tej mojej drogi jest spotkanie z Panem Bogiem. To jest to, czym wszyscy dzielimy się i w tej drodze umacniamy się. I jeszcze wrócę do świętego Jana, który bardzo prosto to wszystko powiedział. Co to jest życie wieczne? Aby znali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga oraz tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. To jest życie wieczne. I teraz właśnie tego typu dzielenie, to rozważanie Słowa Bożego jest bardzo nam potrzebne, ponieważ w ten sposób przybliżamy się, poznajemy Go coraz bardziej. Słowo Boże daje się poznać i poznajemy Pana Boga. I to jest właśnie też kluczowe w naszej drodze, że znamy Go, że wiemy, kim On jest i się nasza wiara nie chwieje.
No i też kroczymy w tym wszystkim razem, nie? To tak myślę w tym kontekście naszych audycji i przeżywania synodu w Rzymie staje się bardzo wymowne, bo tak naprawdę na tym ta droga synodalna właśnie polega. Na tym, co my tutaj teraz też robimy, czy próbujemy. To jest to dzielenie się świadectwem. Wiara rodzi się ze słuchania. Ja nie jestem sam, ja jestem we wspólnocie Kościoła. Wszyscy doświadczamy takich czy innych problemów, ale bardzo do siebie podobnych. Wszyscy jesteśmy ludźmi. Ta sama kondycja, obciążona natura grzechem pierworodnym, który ciągle skutków doświadcza. Ciągle doświadcza tych słabości, ale wiemy, że wszystko możemy w tym, który nas umacnia. Trzeba nam to słyszeć od siebie wzajemnie, w tej drodze wspólnie iść, ale w jasno nakreślonym kierunku i celu, jakim jest życie wieczne z Bogiem w niebie.
I niech nas tym prowadzi Duch Święty, tak jak tutaj końcówka psalmu mówi, abyśmy zamieszkali w domu Pana po najdłuższe czasy, bo taka jest obietnica. Także dziękujemy serdecznie wszystkim Państwu za uwagę. Zapraszamy na nasze spotkania w parafii, również jeżeli chcecie dłużej na ten temat porozmawiać, zawsze w każdą niedzielę mamy kontynuację po mszy o 10:30, a więc święta Pryscylla czeka dla tych, którzy chcieliby również w tym uczestniczyć.
I jeszcze dodajmy, że też spotkania są w środę po południu, a także i w niedzielę wieczorem o godzinie 7 ksiądz Maciej prowadzi spotkania, także można znaleźć ten czas, aby się ubogacić.
Obfitość zastawionego stołu, tak słowa jak i Eucharystii. Moi drodzy, niech nam dobry Bóg wszystkim tej naszej podróży ku chwale, ale przede wszystkim do domu Ojca błogosławi. Zostawiam was dzisiaj z takimi krótkimi pytaniami. Pomyśl sobie, jakie jest twoje wyobrażenie o życiu wiecznym? W jaki sposób okazujesz swoją wdzięczność Jezusowi za to, że powołał ciebie do swojej owczarni? Jaki jest twój strój na niebiańską ucztę? I jakich ewentualnie poprawek jeszcze wymaga? Niech nas wszystkich błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Amen.